Niedziela 16 października w Augsburgu. Święto, Oktoberfest. Mnóstwo ludzi, większość ulic w centrum pozamykanych. Wszyscy świętują, ja niestety świętuję w dalszym <laughs> ciągu rozkręcaniu silnika. <laughs> Może zacznę od tego, że powodem były wycieki oleju. Olej głównie leciał z podstawy filtra oleju. Te o-ringi, które znajdowały się tutaj. Tu jest jedna część, tak? To jest ósemka połączona ze sobą. I tutaj jest drugi o-ring. One były po prostu sztywne jak kamień. I tutaj olej przeciekał później tymi kanałami tutaj, nazwijmy je irygacyjne. Ja już to wszystko wysprzątałem wstępnie tutaj, ale to było, tutaj po prostu stał olej tam na dole i on sobie przeciekał i tędy i z tej strony tutaj niżej, ale tego nie będzie akurat widać. Jest otwór, o właśnie tam palca włożyłem, co widać. Jest olej, którym, o, teraz będzie lepiej widać, który po prostu ściekał sobie po silniku, po misce olejowej w znacznym nadmiarze. Natomiast dlaczego zdemontowałem pokrywy zaworów? No z racji tej, żeby zobaczyć, w jakim położeniu są wałki, które zawory są domknięte, żebym mógł rozpocząć czyszczenie dolotów, które wygląda tutaj, są już pozalewane benzyną. Wygląda to tragicznie. Drugi też jest zalany. Strasznie. O. I tutaj w tych, które są podparte przez wałek, są powkładane właśnie te blachy, żeby ostatni też jest. Zawory są domknięte w ostatnim. Będą czyszczone i po wyczyszczeniu będzie to wyglądało mniej więcej tak.
Ten jest otwarty, co widać. Bardzo mnie cieszy, że denko tłoka jest po prostu czyściutkie. To jeszcze będzie sprawdzane kamerą endoskopową. Ten jest oczywiście prawie wyczyszczony. No i jeszcze są dwa ostatnie, które też już są wstępnie oczyszczone. W sumie można już by było tak zostawić, ale musi być idealnie. No i góra, jak widać, została z tego syfu, piachu, oleju, szlamu olejowego wyczyszczona. Odma została sprawdzona, natomiast żeby wyeliminować czyszczenie dolotu, demontaż kolektora ssącego, tych wszystkich czujników, pierdół, następnym razem zainstalowany będzie w tym miejscu. Tu akurat jest miejsce. W tym miejscu będzie zainstalowany zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Z dwóch stron będzie zainstalowany łapacz oleju, czyli separator oleju. Puszki będą zaprojektowane specjalnie pod to nadwozie, z racji tej, że tu naprawdę miejsca nie ma. Tutaj jak dojdą filtry, obudowy filtra powietrza w tych miejscach i z tej strony, to tu praktycznie nie ma gdzie palca włożyć. Wcześniej w sierpniu robione było zawieszenie, rozkręcone było w drobny mak. Powodem było rozerwanie tego miecha. On był wymieniany. Koszt 800 zł takiego miecha. Pozrywane były te tuleje metalowo-gumowe. Na szczęście te dolne były w stanie idealnym, bo one są drogie. Jedna chyba bodajże ta tylna jest najdroższa, kosztuje 300 zł sztuka, natomiast ta przednia chyba coś koło 180 zł, a te górne to jest groszowa sprawa, chyba po 20 czy 25 zł. Także dwie te tuleje były wymienione. Sprawdzone były dokładnie wszystkie sworznie. Są w stanie idealnym. Ta była też nie tyle zerwana, co odbita pod amortyzatorem. One też były wymienione na nowe. Łącznik stabilizatora został wypiaskowany i, co widać, polakierowany.
No co, no półośki też odświeżone, wymienione osłony przegubów zewnętrzne, wewnętrzne na nowe. Z tej strony akurat właśnie miałem uszkodzenie od strony wewnętrznej. Była pęknięta ta osłona i rzucało troszeczkę smarem po aucie. Także to zostało zweryfikowane, zrobione, wymienione zostały klocki hamulcowe. Co do osłon już nie pamiętam, ale chyba sztuka coś koło 50 zł. Także to są groszowe sprawy. Co się tyczy uszczelek pokryw zaworów, no z tej strony jest w miarę dobra. Widać, że ona ma konsystencję gumy. Najprawdopodobniej z tej strony ta uszczelka była, chociaż tu, no nie, tu już trochę, o, tu jak kamień od strony wewnętrznej. Gdzie się, o, no niestety, to już jest kamień. I raz, że sączył się olej. Koszt takiej uszczelki to jest 35 zł, na obie strony to jest 70, tak? Także to jest groszowa sprawa. Co się tyczy tych uszczelek, to łącznie one kosztowały chyba też coś koło 70 zł. Ten o-ring i ta ósemeczka. No i tutaj teraz oklejam taśmą przezroczystą, elegancko. Z racji tej, że podczas dalszego czyszczenia i odmuchiwania sprężonym powietrzem. Sprężone powietrze pobieram <laughs> z Actrosa, gdyż tutaj nie ma prądu na tym placu. Jako lewarek służy mi sztaplarka z tego auta. Także tak to wygląda. A jeszcze chciałem dodać tylko, że olej również pojawił się we wnękach świec. Tu go praktycznie nie ma, ale na drugim już jest, na trzecim też go jest pełno. Czym bardziej w głąb, tym go jest więcej. Na zewnętrznych go praktycznie nie ma. Wałek rozrządu, jak widać, w stanie, on jest trochę przybrudzony takim nalotem, ale jak palcem przetrę, to widać, że on się po prostu świeci. Także przyczyną tego jest ta uszczelka, która idzie tutaj pomiędzy kratownicą podtrzymującą wałki rozrządu, a głowicą, tak? Tu jest łączenie tej kratownicy w tym miejscu.
Tu natomiast idzie masa uszczelniająca, tu. Ale tu już idzie uszczelka, która bodajże chyba kosztuje 15 zł. Problem w tym, że aby tę uszczelkę wymienić, trzeba po prostu zdemontować cały silnik ze skrzynią biegów, z zawieszeniem. Wypróć, wyrzucić to wszystko na wierzch. Rozkręcić cały tył, który jest też połączony nie na uszczelkach, a na masie uszczelniającej. I dopiero można zdemontować te podstawy, wymienić tę i wymienić tę uszczelkę wewnętrzną. Tutaj może ja pokażę.